Siemanko w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj drugi film z serii od zera do top jeden na noob koncie bez wydawania żadnych robuxów. Ostatnio skończyliśmy na dżungli, którą odblokowaliśmy. No i myślę, że możemy przejść do odcinka, ale zanim to, to pamiętajcie, aby wbić na pierwszy link w opisie i zostawić favorite oraz follow pod naszym nowym projektem. Będę wam za to bardzo wdzięczny, a was nie ominie premiera naszego nowego projektu. Ok, więc możemy wrócić do gierki. Zacznijmy może od odebrania boosta sobie. Tutaj mamy ze skrzynki. Ok, dostaliśmy ultra lucky. Spoko, przyda się to na pewno. Pod ostatnim odcinkiem zostawiliście więcej niż sto pięćdziesiąt łapek, więc wlatuje film kolejny dzisiaj. Jeśli pod tym filmem dobijemy dwieście łapek, jutro wlatuje kolejny odcinek z tej serii, więc jeśli chcecie kolejny odcinek jutro, no to wbijajcie lajki i lecimy z tym. Ok, zobaczmy Tridex. Ok, mamy zrobione tutaj Spawna, Desert oraz Atlantis. Teraz będziemy robić sobie dżunglę. Zobaczmy, jak to wygląda, jeśli chodzi o indeks. Ok, mamy czternaście na sto. Indeks trzeba będzie sobie porobić, ale to zajmiemy się tym, jak odblokujemy wszystkie światy sobie. Teleportu jeszcze nie mamy odblokowanego, więc musimy sobie przejść pieszo na ostatnią krainę. Ok, jesteśmy na Atlantis. Odbierzmy sobie chesta od razu. O, fajnie, mamy dwa razy damage. Przyda się to też na pewno. Dobra, lecimy na dżunglę. Ok, na początku bym uzbierał na pierwszą siekierę z tego świata. Może zaczniemy od rozwalenia tych bambusów. Ile ona kosztuje? dziesięć bilionów, spoko. Spróbujmy rozwalić jego bambusa, zobaczymy, jak to będzie szło. I ile będziemy dostawać z niego. Ok, mamy pierwszą część. Ok, pół biliona, spoko. Dobra, ja na farmie i widzimy się za chwilę. Ok, mam uzbierane dziesięć bilionów. Chodźmy do shopu. Kupimy sobie tą siekierę lepszą. Cyk. No i zobaczmy, jak to idzie teraz. To jest taka dżunglowa. No, idzie teraz o wiele lepiej. Odpaliłem też sobie boosty, żeby to szybciej szło. Ile kolejna kosztuje? sto bilionów, dobra. Tu uzbieram sobie teraz tak z pięćdziesiąt i pootwieramy trochę jajek może. Ok, mam uzbierane pięćdziesiąt bilionów. Otwórzmy sobie teraz trochę jajek. Odpalimy sobie laki i ultra laki, żeby lepsze pety nam dropiły. Mamy siedem kropka jeden szans. No i lecimy, otworzymy sobie parę tych jajek. Ok, mamy Rera, Uncommona.
Kolejne dwa rery. Trzy komony tym razem. Mamy kolejnego rera, uncommona również. Trzy komony, kolejne. No dawaj jakiegoś epika fajnego. Kolejny rare, niestety. No i już nie mamy. Dobra, zobaczmy, ile on mają mocy. Okej, sto pięćdziesiąt pięć. Dobra, zróbmy sobie golda. Tej małpy nie możemy, możemy tego tigera zrobić sobie dwa. Damy equip best. I tak to wygląda. Dobra, zobaczmy, ile będziemy dostawać teraz z tego. Okej, pięć bilionów. dwanaście bilionów. Dobra, zobaczmy, ile kosztuje ta siekiera. sto ona kosztowała chyba? Tak. Dobra, to uzbieramy sobie na nią szybko. Rozwalmy parę drzewek. Dobra, rozwalmy to. Ok, mamy uzbierane sto bilionów. Kupmy sobie tą środkową siekierę już. Cyk, ona ma dwieście pięćdziesiąt k damage'u. Zobaczmy, jak to idzie. No i teraz potężnie. Ile kosztuje ostatnia w ogóle? Półtora tryliona. Dobra. Uzbierajmy sobie tak ze sto pięćdziesiąt bilionów lub dwieście. I otworzymy trochę jajek sobie. Będziemy mieli lepsze pety. Ok, sto dwadzieścia bilionów z połówki drzewa. Kupmy sobie od razu również teleporta. O, i elegancko. Teraz będziemy mogli się teleportować do różnych krain. Więc to pomoże nam i będzie o wiele szybciej. Dobra, rozwalmy do końca tą choinkę. Elegancko. Mamy trzysta dziewięćdziesiąt bilionów. Więc chodźmy trochę jajek pootwierać. Otwórzmy za fulla. Zobaczymy. To będziemy sobie usuwać. Myślę, że rery możemy zostawiać. No i dobra, niech się otwiera. Mamy epika pierwszego w ogóle. Ok, skończyło się miejsce w inwentory. Tak wyglądała nasza drużynka nowa. Zróbmy sobie tego epika na golden. On ma sześćset czterdzieści mocy już. Zróbmy również te pandy sobie na golden. Może wyjdzie toxic. Zobaczmy. No niestety brakuje jednej. Dobra, dajemy equip best. I mamy coś takiego. Zobaczmy, ile będziemy dostawać z takiego drzewka. dwadzieścia pięć bilionów. Dobra. Potężnie. Spróbuję teraz uzbierać sobie na ostatnią siekierę. No i lecimy. Ok, mamy półtora tryliona. Kupujemy sobie najlepszą siekierę z tego świata. No i spróbujmy może rozwalić te najlepsze drzewo. Myślę, że po jego rozwaleniu będziemy mieli już na następną krainę, także bardzo fajnie. Ok, a więc teraz mamy rozwalone największe drzewo. Mamy łącznie sześć przecinek osiem tryliona, więc mamy już na nową krainę. Rozwalę sobie jeszcze ze dwa drzewka diamentowe. To sobie kupimy jakieś upgrade'y do tego.
Ok. Na razie tego goryla zostawimy w spokoju. Dobra, lecimy z nową krainą. Kupujemy za pięć trylionów. Elegancko mamy to. Zobaczmy, jak tu będzie szło to drzewo. Wolno idzie, dobra. Zobaczmy te aury. Ile to kosztuje? dwieście pięćdziesiąt tysięcy, spoko. A siekiera? sześć trylionów. Dobra. Zobaczmy jeszcze, ile jajko kosztuje. Jajko, jajko, jajko. trzy tryliony, spoko. Dobra, ja będę sobie rozwalał drzewko i nafarmimy trochę kasy, więc widzimy się za chwilkę. Ok, rozwaliłem jedną dużą choinkę. Mamy aktualnie czterdzieści osiem trylionów. Zobaczmy, ile kosztuje druga siekiera. sto, ok. Kupmy sobie tą za sześć trylionów na razie. I chodźmy do jajka. Czy mamy jakieś boosty aktualnie? Nie widzę. Zobaczmy, ile te pety mają z tego jajka. Otworzymy sobie trzy na razie. Ok, mamy dwa rery i commona. Ile one mają? czterysta dwadzieścia, ok, czyli już są lepsze od naszych. Dobra, damy Equip Best. Usunę sobie szybko inwentory, żeby mieć miejsce na nowe pety. Cyk, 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 cyk. Pety twórców zostawimy sobie. To usuniemy, to też. Dobra, jeszcze te trzy. Te zostawimy oczywiście. Ok. Dajemy confirm. I mamy miejsce. I pootwieramy sobie, to będziemy usuwać. trzy tryliony, dobra, otwórzmy sobie dziesięć jajek. Może nam wypadnie coś fajnego. Mamy Uncommona. Dwa Uncommony kolejne. O, jest epic, bardzo fajnie. I nie mamy już więcej kasy. Mamy jeszcze na dwa, to sobie otworzymy pojedynczo. Ok, jedno. Oraz drugie. Zobaczmy, co tam wypadnie. Common, ok, spoko. Zobaczmy, ile ma epic. dziewięćset pięćdziesiąt. Elegancko. Zakładamy sobie to od razu. Szkoda, że nam Uncommon jeden jeszcze nie poleciał, byśmy mieli golda. Dobra, zobaczmy, jak się będzie rozwalać to drzewko. No już całkiem nieźle to idzie. Teraz musimy sobie uzbierać... Zobaczmy może te drzewko diamentowe. Ok, to idzie wolno. Zobaczmy tutaj te drzewka. Byśmy pofarmili sobie trochę diamentów, mi się wydaje. Na upgrade'y. Jak te diamentowe drzewo będzie szło i ile za nie dostajemy? trzy tysiące. siedem tysięcy. dziesięć tysięcy. A za takie małe? dwa tysiące, ok. A za te?
trzy tysiące, trzy tysiące i trzy tysiące. Ok, czyli jak za diamentowe praktycznie. Dobra, chodźmy sobie porobić parę upgrade'ów. Rozwalmy do końca tylko. Dobra. Idziemy na desert. Do upgrade maszyny. Ok. Kupmy sobie player speeda. Damage multiplier. More storage też weźmiemy. More crystals. Orbs reach. Do tego weźmiemy luck multiplier. Auto farm cooldown. I na razie to tyle. Wrócimy sobie teraz na Volcano. Ok, ja rozwalę sobie kolejne te duże drzewo. No i widzimy się, jak je zniszczę. Zobaczymy, ile będziemy mieli kasy. Może już nam starczy na nową siekierę. Ok, zniszczyłem dwie choinki te duże. Więc możemy sobie kupić teraz drugą siekierę z tego świata. Więc kupujemy ją. Elegancko. Mamy jeszcze trzynaście trylionów, więc wydajmy to sobie na jajka. Otworzymy sobie trzy. Ok, mamy legendę. Wow! Elon, o kurde, cztery K. Ale się poszczęściło. I możemy jeszcze sobie golda zrobić, Uncommona. Dobra, dajemy Equip Best. I zobaczmy, ile to będzie teraz szło. siedem trylionów za drzewko. No to jest potężnie teraz. Dobra, zobaczmy, ile kosztuje ostatnia siekiera. jeden i dwa Q D, dobra. To ja uzbieram sobie na nią. No i widzimy się, jak już będę miał uzbierane. Ok, mamy uzbierane. Ok, mamy uzbierane na nową siekierę. To jest ostatnia z tego świata, więc sobie ją kupujemy. I zobaczmy, jak to będzie teraz szło. No teraz to idzie o wiele lepiej. Dobra, więc myślę, że bez problemu zbieramy sobie teraz na ten nowy świat. Pixel za pięć Q D monet. No i widzimy się, jak już będę miał tyle. Ok, a więc odblokowujemy sobie kolejną krainę. Mamy uzbierane pięć Q D. No i kupujemy. I jesteśmy na Pixel Worldzie. Zobaczcie, jak kozacko. Mamy nową skrzynkę, więc odbierzemy sobie ją od razu. Dwa razy damage, spoko, przyda się. Ile tu kosztuje siekierka? sześć Q D. Dobra, spoko. Spróbujemy rozwalić te drzewko, jak to będzie szło. Ok, dosyć wolno. Zobaczmy jeszcze jajko, ile kosztuje. Ok, jeden Q D. Spoko. Dwa światy udało nam się odblokować, Volcano oraz Pixel World. Myślę, że to bardzo fajny wynik. Został nam jeszcze tylko Magic, Candy i Samurai i będziemy już na tej nowej mapie.
Zobaczmy nasze staty. Mamy Total Coins sześć przecinek trzydzieści dziewięć Q D, Total Crystals jeden przecinek siedemdziesiąt dwa miliony. Czas gry to mamy prawie trzy godziny. Robux spend zero oczywiście. Eggs Opened mamy dwieście dwadzieścia sześć. Trees Destroyed sto siedemdziesiąt, Secrets Hatched zero oraz Total Pet Power mamy osiem przecinek trzydzieści K. Odbierzmy sobie questy. Czy z achievementów coś mamy? Tutaj są daily jeszcze. Okej, wszystko odebrane. Przejdziemy sobie jeszcze na desert. Wydamy wszystkie gemy, które nam zostały. Ok, tutaj mamy upgrade'y. Kupimy sobie do damage'u, do More Crystals. Myślę, że możemy sobie wziąć jeszcze Luck Multiplier, szybsze chodzenie. I to, co nam będzie jeszcze potrzebne? Orbs Reach mi się przyda na pewno. Dobra, i to by będzie wszystko. A więc wróćmy sobie jeszcze raz na Pixel. Ok, a więc to by było na tyle w tym filmie. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę oraz zasubskrybujcie kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. Blokujemy sobie Magic oraz Candy i zobaczymy, może uda się też Samuraj świat odblokować, to już będziemy mieli wszystkie. No i to by było na tyle w tym odcinku. Siemano!